Jakie są filozoficzne korzenie współczesnego kryzysu w Kościele? O tym między innymi dzisiaj na kanale ckultura. Ja nazywam się Anna Mandrela. Serdecznie zachęcam Państwa do tego, aby subskrybować kanał, aby pozostawić komentarz, aby kliknąć kciuki w górę. Zachęcam również do odwiedzenia sklepu wydawnictwa Capital Book. I teraz również do sklepu trafiła moja książka Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin. Książka ukazała się w małym nakładzie, gdyż jest to rozprawa doktorska, dlatego jest napisana w sposób taki, a nie inny, nie jest to publicystyka. Natomiast przeglądając ją i przygotowując program dla Państwa, stwierdzam, że jednak jest napisana dosyć zrozumiałym dla przeciętnego odbiorcy językiem, a z pewnością pomoże nam zrozumieć pewne zawiłości, pewne kwestie, jak chociażby fakt związany z głośną kilka miesięcy temu sprawą, gdy mówiło się o tym, że prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski przyznał się do tego, że wierzy w Boga Spinozy i wywiązała się dyskusja, cóż to jest ten Bóg Spinozy. Nawet na ten temat ukazał się program w wiadomościach w telewizji polskiej, gdzie mówiono, że Rafał Trzaskowski wierzy w żydowskiego Boga i że występuje przeciwko katolikom, co z kolei wyśmiały portale lewicowe i wielu publicystów zajęło głos w tej dyskusji na ten temat. O co jednak chodzi? Tutaj nie chcę odwoływać się do materiału z telewizji polskiej ani do pana Trzaskowskiego, natomiast rzeczywiście jest pewne zjawisko dotyczące rozumienia Boga, które znajdujemy między innymi w filozofii Spinozy. Mowa tutaj o panteizmie. Panteizm, czyli pogląd, że Bóg i świat Mają tę samą substancję, to jest jedno z głównych założeń Spinozy, że nie istnieje na świecie żadna substancja, nic innego, co dokładnie różniłoby się istotowo od Boga, chociaż Bóg to wszystko, co istnieje, przerasta, ponieważ jeszcze jest większy niż te poszczególne byty, które obserwujemy, jednak cała natura, wszystko, co istnieje, jest Bogiem. Odłamy panteizmu są różne. I temu zagadnieniu ja poświęcam trzeci rozdział tej książki, najobszerniejszy. Co jest bardzo ciekawe, pozwala nam to zrozumieć wiele zjawisk dzisiejszych, do czego może dojdziemy za chwilę, ale jeszcze dzisiaj, jeśli chodzi o panteizm, mamy protesty związane ze strajkiem kobiet, tam różne kartoniki z różnymi napisami. W ten sposób dzisiaj nowa lewica komunikuje swoje poglądy, swoje idee. Na jednym z tych kartoników pojawił się taki napis: zamknijcie kościoły, a otwórzcie restauracje. Bóg jest wszędzie, a dobre jedzenie nie. I tutaj zapewne ten młody człowiek, który napisał takie hasło, on zapewne nie miał nic wspólnego ani z filozofią, być może nawet nie wie, czym jest panteizm, ale zupełnie nieświadomie w tym swoim postulacie oddał filozofię panteistyczną. Bóg jest wszędzie, a zatem po co Kościół? A co ciekawe, kilka dni temu katolicki z nazwy portal deon.pl umieścił artykuł dr Joanny Uchańskiej, która apeluje, aby zamknąć kościoły, aby pozbawić w Polsce katolików uczestnictwa w mszy świętej ze względu na pandemię koronawirusa, co już się dzieje w innych krajach Europy. Głównie we Francji katolicy są od dłuższego czasu już pozbawieni mszy świętej. Wielu z nich protestuje, zbiera się na modlitwie pod kościołami. No i w Polsce widzimy obecnie coraz większą agresję tych środowisk lewicowych, które apelują o to, aby kościoły były zamknięte, skoro zamknięte zostały domy kultury. Widzimy, że w ostatnim czasie w tej opinii społecznej religia została zdegradowana.
z takiej funkcji, jaką posiadała, tego, co jest najwyższą prawdą, tego, co wyraża sens ludzkiego życia, tego, co konieczne do zbawienia, do tego życia przyszłego, żeby nie skupiać się jedynie na życiu doczesnym. Tak dzisiaj religia jest postawiona na równi z jakimiś koncertami, wydarzeniami kulturalnymi, czy też pójściem do restauracji. Tak to się dzieje w tym zlaicyzowanym społeczeństwie. Ale czy nie jest to również efekt zwycięstwa panteizmu? Ja w swojej książce dokonałam porównania dwóch autorów, których nazwiska być może Państwu wiele nie mówią, ale które są bardzo charakterystyczne do tego, aby pokazać zmiany, jakie nastąpiły w Kościele rzymskokatolickim w wieku XX. Z jednej strony dominikanin, profesor teologii, wiele lat wykładał na Uniwersytecie Gregoriańskim, Garrigou-Lagrange. Napisał bardzo wiele dzieł, które na początku XX wieku były tłumaczone na wiele języków, a z drugiej strony Teilhard de Chardin, młodszy od dominikanina o kilka lat, jezuita, kontrowersyjna postać. Co ciekawe, Teilhard de Chardin przez większość swojego życia miał zakaz publikowania swoich prac. Zajmował się również archeologią, był biologiem, wierzył w teorię ewolucji i teorię ewolucji starał się przełożyć na wszystkie dziedziny swojej pracy, również na religię. Stąd w jego koncepcji świat ewoluuje, staje się coraz bardziej boski, a Bóg również potrzebuje tego świata. Bóg również zmienia się, religia ma się zmieniać, dogmaty nie mają już być stałe, ale mają być zmienne. Zmienia się również sama koncepcja prawdy. Temu wszystkiemu Garrigou-Lagrange sprzeciwiał się, chociaż napisał jedynie jeden artykuł, w którym polemizuje otwarcie z Teilhardem de Chardin, dokąd zmierza nowa teologia, ale gdzie nie podał nawet nazwiska Teilharda de Chardin. Możemy jedynie się domyślić z kontekstu, że chodziło o niego.
Po śmierci obu autorów w drugiej połowie XX wieku role jakoby się odwróciły. O Garrigou Lagrange'u nikt już w kościele za bardzo nie pamiętał, a o Teilhardzie de Chardin coraz więcej zaczęto mówić. Był nawet cytowany przez kardynała Ratzingera, zanim jeszcze został papieżem, i w jednej z encyklik zacytował Teilharda de Chardin nawet papież Franciszek, a to ze względu na umiłowanie natury w dziełach Teilharda, na takie właśnie podejście, że ta natura też jest ważna, ale tutaj jeśli się wczytamy bardziej w jego pracę, to Teilhard de Chardin był ostrożny. Miał taką taktykę, że gdy wprowadzał rewolucyjną ideę, to zaraz potem starał się dodać zdanie, które by ją jakoś łagodziło, ponieważ nie chciał w tamtych czasach jeszcze być wyrzucony z zakonu. Dlatego jego pisma są trudne do interpretacji, trudne do zrozumienia. W jednym zdaniu potrafi napisać, że Bóg jest samowystarczalny, że nikogo nie potrzebuje. W drugim zdaniu pisze, że Bóg jednak potrzebuje stworzenia. Widzimy tutaj takie pomieszanie, ale to, co możemy dzisiaj już stwierdzić bezspornie, analizując jego teksty, że była to taka próba wprowadzenia marksistowskiej ideologii w obręb Kościoła rzymskokatolickiego, co potwierdza również fakt, że Teilhard de Chardin jest jedynym katolickim autorem i jedynym księdzem, którego dzieła zostały umieszczone w Muzeum Ateizmu w Moskwie. No dlaczego taka rzecz, a nie inna? Tutaj zachęcam do lektury. Szczególnie ten temat panteizmu w dzisiejszym świecie moim zdaniem ważny i kluczowy do zrozumienia tych zmian, jakie zachodzą w Kościele. Staram się dokładnie opisać. I ten temat panteizmu wiąże się z kilkoma kwestiami. Pierwsze to rozumienie substancji, tego co jest substancja, co bardziej staram się tutaj wyjaśnić, a dwa to koncepcja stworzenia. W tej doktrynie katolickiej, którą znamy, czy na przykład z filozofii świętego Tomasza z Akwinu, Bóg stwarza świat całkowicie z niczego. Nie potrzebuje żadnego innego pierwiastka drugiego, który by był, bo wtedy już Bóg nie byłby tym jedynym stwórcą, nie byłby tym najwyższym, musiałaby być albo druga jakaś substancja, albo drugi pierwiastek, albo drugi Bóg. Nie stwarza też świata sam z siebie. Gdyby stworzył świat z siebie, jak to jest w różnych systemach panteistycznych, półpanteistycznych, na przykład u Plotyna, gdzie mamy jedno, które przechodzi różne emanacje, jak to mówił Plotyn, ta jedność się wylewa i stąd powstaje świat. Tak tutaj mamy wyraźne odróżnienie. Jest Bóg, który jest najdoskonalszy, który niczego nie potrzebuje, nie potrzebuje świata i ten świat stwarza z niczego, chociaż nie musi. On zupełnie jest już samowystarczalny, nieskończony, najbardziej doskonały. I tylko w obrębie tego świata, dlatego że stworzenia mają wolną wolę, mogą dokonać zła, mogą się przeciwko Bogu, który jest najwyższym dobrem, odwrócić. W tych różnych koncepcjach panteistycznych, pomimo że one są atrakcyjne, to trzeba przyznać, ponieważ każdemu ego wzrasta, gdy słyszy, że jest Bogiem, że ma w sobie boski pierwiastek. To takie stwierdzenie również często pojawia się w ideologii New Age czy w różnych systemach wschodnich wierzeń, więc na pewno ten panteizm jest pociągający. Jednak tutaj ta substancja Boga jest wszędzie, a ludzie są niedoskonali. Pojawia się zatem pytanie, skąd te ich niedoskonałości, skąd zabójstwa, skąd inne czyny, które określamy jako złe. No i tutaj musi to dojść do stwierdzenia, że jakiś element zła istnieje w samym Bogu, skoro nie mamy rozróżnienia na Stwórcę i stworzenie. U gnostyków, u manichejczyków rozwiązano ten dylemat w taki sposób, że stwierdzono, że tym elementem zła jest cała materia, a to, co duchowe, jest dobre, więc mamy tutaj taki dualizm. Czy też mamy koncepcję dobrego Boga, który stworzył duszę, i złego Boga, który stworzył świat materialny. No widzimy tutaj zupełnie takie inne koncepcje. Garrigou-Lagrange pisze, że mamy właśnie te różne odmiany panteizmu i w każdej albo Bóg jest, czy też staje się światem, Bóg jest światem, nie ma różnicy między nim a światem, tak mamy właśnie u Spinozy, albo świat stopniowo staje się coraz bardziej boski. Źródło tej drugiej koncepcji to będzie taki panteizm ewolucyjny. Garrigou-Lagrange widzi już w systemie Heraklita, a następnie Hegla, który, jak wiemy, wpłynął na Marksa. I co mówi Garrigou-Lagrange w tych koncepcjach? Albo całkowicie odrzucamy Boga, albo świat. Spinoza dojdzie do tego, że całkowicie odrzuci świat, wszystko będzie tylko Bogiem, a konsekwencją systemu Hegla, co już później najbardziej widzimy w marksizmie, będzie ateizm, będzie całkowite odrzucenie Boga, będzie materializm, gdzie właściwie jedynie jest ta materia, ten Bóg nie jest już potrzebny. Tutaj, jeśli chodzi o Teilharda de Chardin, to jest warte uwagi, że w tamtym czasie no, Kościół był o wiele bardziej surowy, jeśli chodzi o różnego rodzaju herezje i o karanie za nie. Zapewne dzisiaj Teilhard de Chardin nie miałby żadnych problemów, aby publikować swoje teksty. Wtedy takie problemy miał, wtedy nie pozwalano mu tych tekstów wydawać. Dzisiaj różni księża głoszą różne herezje, czy to nawet niektórzy wypowiadali się pozytywnie o strajku kobiet, czy o różnych innych dewiacjach i z reguły nie zostają za to w żaden sposób ukarani. Wtedy jeszcze Teilhard de Chardin miał zakaz publikowania i jeśli porównamy nawet te jego pisma, które mimo wszystko próbował wydać z jego własnymi pamiętnikami, to widzimy, że w tych pamiętnikach jego poglądy były radykalne. I też, żeby osłabić zarzuty toczone wobec niego, Teilhard de Chardin twierdził, że tak, Kościół odrzuca panteizm, ale nie każdy. Twierdził, że ten panteizm uznawany przez niego jest w pewien sposób akceptowalny. Wysnuł taką teorię o różnych odmianach panteizmów. Niektórzy badacze ten pogląd Teilharda de Chardin uznali mianem panenteizmu, czyli taki pogląd, że Bóg zawiera w sobie świat, ale jest mimo wszystko od niego większy. Jednak tutaj też jest ta kwestia, że ta substancja nie będzie się różnić, substancja świata od substancji Boga. Na to zwraca uwagę Garrigou-Lagrange, przytaczając konkretne cytaty ze świętego Tomasza z Akwinu, twierdząc, że Tomasz z Akwinu odrzucił panteizm w każdej postaci. I to może być dosyć abstrakcyjne dla Państwa, ale ma konkretny wpływ na etykę, na naszą rzeczywistość, bo tak jak już mówiłam, wiąże się to z tematem dobra i zła. Czy to nawet tematem wolnej woli, ponieważ jeśli wszystko jest Bogiem, jeśli człowiek jest tylko częścią jakiegoś większego bóstwa, to często jest to związane z poglądem o determinizmie człowieka, że człowiek nie ma swojej własnej woli, tylko wszystko, co robi, już ktoś za niego zaplanował, a on działa tak właściwie niezależnie od siebie, co ma być, to robi. Nie ma takiej odpowiedzialności w tym wszystkim za swoje życie. Bardzo ciekawie zostało to ujęte przez papieża Piusa X w takim tekście Syllabus Errorum. Ja tutaj zachęcam bardzo Państwa do sięgnięcia po te encykliki papieży przedsoborowych, zwłaszcza Piusa X, Piusa IX, Leona XIII. Sylabus to był taki zbiór zdań potępionych i właściwie to była odpowiedź na te nurty w filozofii, takie jak filozofia Spinozy, filozofia Hegla, czy później już myśl Feuerbacha, myśl Marksa, chociaż tutaj żaden autor nie został skrytykowany ani wymieniony z nazwiska, potępiono konkretne poglądy. I też nie potępiono ich tak o, ponieważ nam się nie podobają, ale dlatego, że ich przyjęcie ma konsekwencje dla całego społeczeństwa. Czyli już wtedy przewidziano, że przyjęcie pewnych poglądów będzie mieć zgubny wpływ dla naszej cywilizacji, co właściwie dzisiaj dopiero widzimy, gdy te poglądy wygrały. I opisując ten pogląd, można by powiedzieć panteistyczny, również no, można by powiedzieć marksistowski, tutaj chociaż nie jest to konkretny cytat z żadnego autora, ale taki zbitek poglądów, to to jest pierwsze z tych zdań, jakie zostało w tym sylabusie błędów potępione, więc tutaj Państwu je przeczytam. Nie istnieje żadna najwyższa, najmądrzejsza i w pełni sprawująca swą opatrzność istota boska, różniąca się od całego świata. Bóg jest tym samym, co cała natura rzeczy i dlatego podlega zmianom. Bóg też rzeczywiście staje się w człowieku i w świecie. Wszystko jest Bogiem i ma tę samą substancję Boga. Jedną i tą samą rzeczą jest świat i Bóg, a zatem duch i materia, konieczność i wolność, prawda i fałsz, dobro i zło, sprawiedliwość i niesprawiedliwość są tym samym. I tutaj widzimy te bardzo ciekawie zawarte konsekwencje tej myśli panteistycznej, co też widzimy, tutaj daję kilka przykładów w tych poglądach Teilharda, gdzie on pisze, że Bóg przez to, że się wciela, to w pewien sposób staje się uczestnikiem zła. Tutaj on pisze, czy jednak wcielać się nie znaczy uczestniczyć w cierpieniach i złu właściwych wielości, więc ten tutaj temat zła również się pojawia. Dla Teilharda de Chardin samo zło jest wtórnym, ubocznym produktem procesu ewolucji, więc jest czymś koniecznym. Dla tej tradycyjnej doktryny katolickiej zło nie istnieje nigdzie materialnie, żaden przedmiot, na przykład nóż, ani żaden człowiek sam w sobie nie jest zły. Złe są jego czyny, jeśli kogoś tym nożem zabija. Tutaj mamy koncepcję, że to zło istnieje jako efekt procesu ewolucji, istnieje nieuchronnie, co też wiąże się z tym właśnie pozbawieniem człowieka wolnej woli. Człowiek jest w jakimś takim procesie i również jeśli weźmiemy pod uwagę ten panteizm ewolucyjny, to zwiąże się to z tym, że świat musi nieustannie ulegać zmianom, zmianom ulegają teorie, zmienia się sam człowiek, zmienia się otaczająca nas rzeczywistość i to dzisiaj widzimy w tych różnych ideologiach, które w imię postępu coraz bardziej pragną zmienić społeczeństwo, zmienić rodzinę, zmienić tradycję, kulturę. Dlatego serdecznie Państwa zachęcam do zapoznania się z lekturą. Być może w kolejnych odcinkach przyjrzymy się dokładniej innym rozdziałom, takim jak na przykład modernizm, czy same główne zasady filozofii, czym się różni filozofia bytu od filozofii stawania się. I widzimy tutaj cały proces, który trwał kilkaset lat, tego upadku takiej tradycyjnej myśli filozoficznej, która towarzyszyła Europie. Teraz wydaje się, że obserwujemy już te konsekwencje upadku pewnej myśli, a przyjęcia właśnie tych poglądów, które możemy szeroko określić jako poglądy panteistyczne, które w konsekwencji prowadzą do ateizmu, które w konsekwencji będą prowadzić do walki z Kościołem. Tutaj jeśli chodzi o panteizm, to jest to związane jeszcze z wieloma innymi zagadnieniami, również w kontekście tego, o czym mowa, że należy zamknąć kościoły, bo przecież Bóg jest wszędzie, przecież człowiek może się wszędzie pomodlić, jak to powiedziała doktor Uchańska na łamach portalu deon.pl. I tutaj również ten tomista z początku XX wieku podaje dokładny opis tego zagadnienia obecności Bożej.
Ponieważ również w filozofii świętego Tomasza istnieje pogląd, że Bóg jest obecny we wszystkich rzeczach, ale nie jest wszystkimi rzeczami, tak jak to jest w panteizmie. Jest we wszystkich rzeczach obecny jako ich stwórca. I mówimy tutaj o ogólnej obecności Boga, o takim pierwszym jej etapie. Kolejny etap to jest obecność szczególna, więc już nie dotyczy wszystkich rzeczy, a jedynie dusz sprawiedliwych, tak to doktryna katolicka tutaj podaje, czyli osoby w stanie łaski uświęcającej, osoby, które nie są w stanie grzechu śmiertelnego, to teologia katolicka uczy nas, że właśnie w tych duszach mieszka w pewien sposób Bóg. Nie jest to taka obecność jak obecność Boga chociażby w tym stole, gdzie możemy mówić jedynie o takiej pewnej obecności, jako że Bóg jest stwórcą tego stołu, ale całkowicie różni się substancjalnie, jest nieskończony, jest niezmienny, a ten stół możemy za chwilę zniszczyć. No, podobnie jest właśnie jeśli chodzi o człowieka, ale tutaj jeśli ta dusza jest w stanie łaski uświęcającej, to może się cieszyć rzeczywiście taką konkretniejszą, głębszą obecnością Boga w swojej duszy. I jeszcze jest inna obecność, o której pisze Garrigou-Lagrange, najbardziej szczegółowa, najdokładniejsza, jaka może być. I jest to obecność Boga w człowieczeństwie Pana Jezusa. No a co za tym idzie w Komunii Świętej, gdzie uznajemy, że Pan Jezus jest realnie, prawdziwie obecny. I stąd właśnie ta wiara w realną obecność sprawia, że w tym sakramencie Bóg istnieje szczególniej, więc nie można porównać jakiejś modlitwy w domu do przyjęcia Komunii Świętej. Jest to zupełnie coś innego. Widzimy tutaj zupełną zmianę, jeśli chodzi o to podejście. No i brak już w dzisiejszym czasie dokładnie tej nauki. Tutaj jedynie Państwu tłumaczę to hasłowo w książce, właśnie w tym rozdziale poświęconym panteizmowi. Staram się to rozbić o wiele dokładniej, nawiązując również do różnych innych filozofów, więc jeśli zainteresował Państwa ten temat, to zachęcam. Od niedawna książka Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji Teilharda de Chardin jest również dostępna na stronie Capital Book. Ja serdecznie Państwu dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania kanału ckultura oraz do wspierania tego kanału. Serdecznie dziękuję.